Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj zaległy materiał z pobytu w Bukowinie Tatrzańskiej. Chciałem podziękować za gościnę, za miłą atmosferę. Dziękuję, Arku, że zgodziłeś się przyjechać, znalazłeś chwilę czasu. Myślę, że spędziliście z rodziną miło czas. Bardzo miło było Was poznać. I dzisiaj krótka relacja z tego pobytu. Jeśli ktoś ma ochotę, zapraszamy. Pokoje u Malorza, Bukowina Tatrzańska. Naprawdę warto.
Kiedy smutno, kiedy źle, wszystko wkoło drażni cię. Lecz ty tym nie przejmuj się, bo jest na to dobry lek. Piękny widok, zapach drzew, fajni ludzie, ptaków śpiew. Możesz wszystko to dziś mieć, wsiadaj w pociąg i już jedź. Przyjedź w góry, przyjedź w góry, tam gdzie ziemia styka chmury, tam muzyka, taniec, śpiew, chłopców, dziewcząt wiele jest. Przyjedź w góry, przyjedź w góry, nie nad morze, nie Mazury. Przyjedź w góry, przyjedź w góry i spotkajmy się. Usłysz dziś cykownych śpiew, oni dobrze radzą, że aby nieźle bawić się, musisz w góry ruszyć się. Więc nie czekaj, nie mów nie, aż za późno zrobi się. Przyjedź do nas, przyjedź już, a z walizek trzepnij kurz. Przyjedź w góry, przyjedź w góry, tam gdzie ziemia styka chmury, tam muzyka, taniec, śpiew, chłopców, dziewcząt wiele jest. Przyjedź w góry, przyjedź w góry, nie nad morze, nie Mazury.
Cześć, znajdujemy się właśnie w Bukowinie Tatrzańskiej. No i wypatrzyłem tutaj taką perełkę.
Jak myślicie? Do sadu nada się? Na chodzie odpala. Wyciągara jest. Lakier troszeczkę do wymiany. Ale wszystko poza tym działa. Chwilę niejeżdżone. Przymierzymy się. Fajny zabytek. Tak to wygląda z tyłu. Kanister na paliwo jest. Krzesełko dla pasażera. Daszek cały, nie kapie. Zobaczymy. Może jakaś przejażdżka. Trochę szpachli. I będzie ok. A tutaj widok, jaki mamy z okien. Super miejscówka. I jeszcze jedno podziękowanie dzisiaj dla Agnieszki i Dawida za zaproszenie na naprawdę klimatyczne góralskie wesele. Było nam bardzo miło, że mogliśmy w nim uczestniczyć i życzymy Wam wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia. Zuzia, pomachaj do wujka. He? Pomachaj do wujka. Super.
Zyska, patrz, co to ma za batona?
Co to? To pójdzie <laughs> w świat?
Cześć, Paweł. Cześć, cześć.
Razu pewnego swojej dziewczynie oświadczyć chciałem się. Byłem zbyt młody, więc nie wiedziałem, jak to powiedzieć jej. Długo chodziłem, długo czekałem, zastanawiałem się. Bukiet z tych kwiatów, tak pomyślałem, i do niej udam się. Przynoszę tobie, moja dziewczyno, siedem czerwonych róż. Powiedz, czy będziesz moją na zawsze już. Przynoszę tobie, moja dziewczyno, siedem czerwonych róż. Powiedz, czy będziesz moją na zawsze już.